Cześć, witajcie, bardzo serdecznie Was dzisiaj witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, sprzęt nowy, nareszcie nowy mikrofon, słuchajcie, zupełnie inaczej to teraz będzie wyglądać. Wreszcie nie nagrywam komentarza na telefonie, tylko na komputerze poprzez słuchawki. Powiem tak. Nowy sprzęt nie tyczy się tylko i wyłącznie sprzętu do nagrań, ale też tego, co yy, dzisiaj sobie zakupimy. Wracam po dwóch tygodniach przerwy. Niestety czasem taka przerwa się będzie zdarzać. Jest to związane z moim czasem, a raczej jego brakiem. Natomiast oprócz tego, tak jak tutaj właśnie widzicie, będą się też pojawiać odcinki. Więc wracam do nagrywania szkockiej serii Imperium Szkockie po dwutygodniowej przerwie i to jeszcze na nowym sprzęcie. Słuchajcie, wreszcie słyszę też dźwięk tego, co yy, tutaj gram. Gdy nagrywałem komentarz na telefonie, słuchajcie, to miałem taką sytuację, że nie słyszałem gry. A skoro nie słyszałem gry, to oznacza, że nie mogłem komentować na przykład jak na kogoś trąbnąłem, bo po prostu tego nie pamiętałem. Ale teraz słyszę głośno i wyraźnie, co się tutaj tak naprawdę dzieje i mam nadzieję, że w ten sposób będzie to już znacznie lepiej. I teraz tak, jak będą wyglądały następne tygodnie? Planuję na chwilę obecną dwa odcinki tygodniowo z, z Farminga oraz z Cities Skylines. Obydwie aktualnie serie y, prowadzę i obydwie zamierzam dalej prowadzić. Dzisiaj zamierzam także przetestować sobie nowe aplikacje do obrabiania filmów i miniaturek, tak aby wszystko tutaj wyszło jak najlepiej. No i taki jest na chwilę obecną plan. Słuchajcie, ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co ten pracownik tutaj <laughs> odwalił za manianę, ale czy wy to widzicie? Przecież to praktycznie w ogóle nie jest zamalowane. Zobaczcie, tutaj to nie jest zasiane. Co się stało na tym drugim polu? O matko.
Dlatego właśnie szczerze wam powiem, że poza odcinkiem, już po nagraniu tego odcinka, bo jak pewnie wiecie albo i nie, ja nagrywam najpierw odcinek, potem komentarz, to jak pewnie wiecie, yy, to po prostu po nagraniu tego odcinka, w sensie, może inaczej. Nagranie tego odcinka miało być znacznie, znacznie wcześniej, więc ja sobie już tutaj wszystko przygotowałem. Wchodzę na ten save, patrzę, a tutaj takie dziury w polu. Nie będę się oszukiwać, nie spodobało mi się to. I zacząłem sobie patrzeć też, co zrobić, jakie maszyny bym mógł tutaj kupić. Bo te dziury w polu oznaczają, że pracownik nie ogarnął maszyny. Zresztą, jak ten, kto oglądał poprzedni odcinek, ten wie, że ten pracownik już podczas pracy tutaj nam nieźle dał popalić. Niestety się pomyliłem, bo myślałem, że jednak to ogarnie, ale nie ogarnął. Więc, po więc tuż przed nagraniem jeszcze tego odcinka popatrzyłem sobie, jakie nowe maszyny bym tutaj chciał sobie ogarnąć. Więc jakie sobie ogarniemy? No, ciągnik już mogliście zauważyć na miniaturce, natomiast jeszcze pojawi się na pewno siewnik, który również zamierzam tutaj sobie ładnie ogarnąć. Ja już wiem, jakie to będą maszyny, a wy się dowie- dopiero dowiecie później. Przede wszystkim postanowiłem sprzedać tą maszynkę, kupić sobie coś lepszego. Przecież no, w końcu jestem już gospodarstwem, które na siebie zarabia dość sporo. Więc pomyślałem sobie, że w zasadzie nowy samochodzik by się mógł przydać. Ale żeby zakupić sobie to wszystko, potrzebuję kredyt. No, nie ma co się oszukiwać. Nie, opra- nie opracuję tego wszystkiego dzięki yy, bez kredytu. No i finalnie wyszło tak, że wezmę tutaj kredyt całkiem spory, bo ja jeszcze z tego co kojarzę go dobiorę więcej. Co ja sobie to tak, tak jeszcze przeglądam te siewniki, może coś lepszego jeszcze się znajdzie niż to, co przemyślałem sobie, ale chyba nie, chyba jednak ten Horsch Avatar wygra. Tak mi się wydaje. On jest nieco mniejszy od tego Amazona, który do tej pory był największym siewnikiem w podstawce gry.
Natomiast w jednym z patchy wszedł właśnie ten siewnik. Powiem wam szczerze, że w poprzednim farmingu, gdy jeszcze nie nagrywałem, bardzo często korzystałem z Amazona i on mi się powoli po prostu znudził. Ten siewnik, oprócz możliwości fajnego zasiewu i nawożenia, tak jak miał siewnik Amazony, ma również możliwość y, siewu bezpośredniego, czyli nie muszę przygotowywać pola żadną y, orką, żadną, żadnym kultywatorem. Oczywiście, gdy gramy sobie z yy, włączo-, jeżeli gracie z włączonym yy, obowiązkową orką, no to oczywiście orka będzie wymagana, natomiast samo sobie kultywatorowanie już nie, bo maszyna zrobi to automatycznie. No i oczywiście tutaj ten ciągnik. No i trochę się przeliczyłem. Myślałem, że tyle pieniędzy mi tutaj w zupełności wystarczy, a jednak nie. Jednak będzie potrzeba dobrania jeszcze kredytu. Co myślicie, że taką maszynkę? Hmm. No, kredyt się jeszcze przyda. Słuchajcie, ja po... przed odcinkiem sobie też sprawdziłem, ile ja tego kredytu mogłem wziąć. Nie sprawdziłem sobie do końca w końcu, ile tego kredytu mogę wziąć, ponieważ niestety, ale w farmingu nie ma takiej opcji przytrzymania guzika i, so, i że ten kredyt sobie rośnie. Tylko trzeba klikać. I ja tak klikałem, klikałem, klikałem i w końcu się nie naklikałem. Wyszło mi, że ponad mi-, milion kredytów wziąłem, a nadal mogłem klikać, więc postanowiłem, że ten kredyt mi nic nie zrobi. No i też ten samochodzik sobie w końcu ogarnę, jakiś tutaj ładny. To jakiś zielony. No ten zielony mi się podoba, ten zielony mi się podoba, ale ten czerwony chyba jest jeszcze lepszy. Srebrny też fajnie wygląda, ale kurczę, nie, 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 nie. To ten niebieski jeszcze fajnie wygląda. Ale niebieski tak ze startowego gospodarstwa, no trochę chyba jednak nie pasuje. Hmm. Ten czerwony, no ten czerwony mi się podoba, ten zielony mi się też podobał. Ale wziąłem tego czerwonego. W sumie dajcie znać, czego nie przemalować może yy, w następnych odcinkach na zielono.
Kurczę, normalnie aż mi się ten komputer z wrażenia chce zgasić. Dobra, podłączymy sobie tutaj w tym momencie obciążnik do ciągnika. Dobra. Podłączymy sobie sam sobie siewnik. Słuchajcie, ja chyba jeszcze będę musiał dobrać kredytu. Bo ja nie mam w tym momencie... O, o. A czemu mi się tutaj obciążnik odczepił? No nie. Będę musiał sobie na pewno jeszcze kredytu dobrać, no bo nie uzupełnię tego <laughs> siewnika, jak nie mam pieniędzy. Oj, wszystko takie drogie w tym farmingu. Powiem wam, że wszystko takie drogie. Jeszcze w poprzednim farmingu narzekałem, że nie, że nie ma maszyn, które by kosztowały ponad milion, a teraz narzekam, że są zbyt drogie te maszyny. No nie dogodzicie mi, no nie dogodzicie i tyle. Hmm. Swoją drogą bardzo serdecznie zapraszam na mojego TikToka, który macie w opisie kanału. Jeżeli chodzi o wyświetlenia, to tam mam je bardzo małe w porównaniu do yy, YouTube'a, więc zapraszam tam. Można mi nabijać wyświetlenia, można dać lajka, a nawet i obserwację. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę. Oczywiście jeśli treść się podoba, bo jeśli nie, no to nikogo nie będę do niczego zmuszać. Jest tutaj taki drobny przerywnik w tym komentarzu, a ja sobie dalej uzupełniam siewnik. No powiem wam, że potężna maszyna. Potężna maszyna, nie ma co. Więc weźmiemy sobie ten właśnie tutaj traktorek z siewnikiem i pojedziemy na gospodarstwo już zatrudnić sobie od razu pracownika. Bo ja też mam taki jeszcze jeden fajny plan na ten odcinek. Słuchajcie, mamy wrzesień. Co to oznacza? Ta mapa jest ozdobiona. Dokładnie tak. Już na początku odcinka mogliście zobaczyć te ozdoby halloweenowe. I ja wam dzisiaj pojadę sprawdzić z wami, czy miasto też jest ozdobione. Taką wycieczkę sobie na pewno zrobimy jeszcze w okresie świątecznym, w okresie zimowym, żeby sprawdzić właśnie, jak będzie miasto wyglądało ozdobione na świątecznie. Bo tak, w tym D L C miasto również jest ozdobione na świąteczne.
Co swoją drogą wygląda naprawdę dobrze. Przynajmniej z tego, jak oglądałem in-, filmiki u innych. Sam jeszcze nigdy nie oglądałem tego. Powiem wam, że tutaj mamy fajne gospodarstwo, aczkolwiek jeszcze nigdy chyba s-, nie jechałem tą drogą. Zazwyczaj jechałem zawsze tą drogą, e, obok tam na gospodarstwo. Jeszcze nigdy nie jechałem tą drogą. No w sensie już tutaj jechałem, ale wcześniej tam nie jechałem. Po tamtej stronie zagrody. Dobra. Tutaj sobie myślę posiejemy pszenicę, bo na tamtym polu był rzepak. To na tym polu sobie posiejemy pszenicę. Więc tak, dzisiaj w nowym odcinku, który, do którego komentarz jest nagrywany na nowym sprzęcie, pojawił się też nowy sprzęt. Szkoda tylko, że jak nagrywam komentarz, to nie mogę sobie tutaj przybliżyć, powiększyć okna z grą, no ale to już się mówi trudno. To co? Yy, to jedziemy. Yy, nie ten pas. Zapomniałem, że jesteśmy w Szkocji. To jedziemy sobie do miasteczka, zobaczyć, jak ono tak właściwie wygląda. Przejazd kolejowy, tutaj wyskocznia, rondo i pojedziemy sobie właśnie tu jakoś. O proszę, jakieś już tam pajęczyny widziałem, duchy. Fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. Dobra, wjedziemy sobie tutaj na chodnik. Oczywiście nie zgaszę światła, jakaś tutaj dynia. Naprawdę fajnie to wygląda. Tam jakieś wiaderko, tam kolejna dynia. Kolejne ozdóbki. O, tu jakiś duszek. Fajnie to naprawdę wygląda. Pociąg tam sobie przyjechał. Kolejne dynie. Dach taki widziałem tutaj, e, z mechem. Powiem wam tak.
Na chwilę obecną to jest chyba najładniejsza mapa, jaką Giants kiedykolwiek zrobił. Yy, a tego nie widzieliście, to się wytnie. Tego nie było, to, się, to zostało wycięte, tak? Nie mamy na to świadków. He. Ja wam tak powiem, że czasem sobie odsłuchuję te moje nagrania i ja tak nie mogę z tego mojego śmiechu, tego hehe. Jest bardziej śmieszne niż samo to, co powiedziałem. Przynajmniej ja tak uważam, naprawdę. Dobra, gdzie my tu powinniśmy jechać? No dobra, pojedziemy na wprost, czyli tak jak pasy pokazują, że jest główna ulica. No to gdzie ty mi, baranie, tu wyjeżdżasz, a potem się zatrzymujesz jakby nigdy nic? No oczywiście. Y, dobra, tego... To się też, to się też wytnie, tak? To, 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 to... Czy ja to dobrze widziałem, że tam było zielone i dla mnie, i dla, yy, i dla pieszych? No, ciekawe, dobra, to się też wytnie. Jakby ktoś powiedział, że ja mam grać kiedyś w Project Motor Racing, to ja mu pokażę, że mam <laughs> Project Motor Racing w farmingu. Jakby ktoś nie wiedział, to wytłumaczę teraz, że tutaj Project Motor Racing to jest gra, przy której współpracował też twórca farminga. To się też wytnie. Czasem mam wrażenie, że wygrałem prawo jazdy w chipsach, w farmingu i nie umiem jeździć. Ajajajaj. Dobra, tu sobie zaparkujemy. I co? Co teraz trzeba by było zrobić? Ceny. Sprawdźmy sobie ceny. Albo i nie. Sprzedajmy sobie maszyny. O, to będzie dobry pomysł. Sprzedać nieużywane już maszyny. Dobra. Dobra, trochę już sprzedałem. Czy coś jeszcze jest do sprzedania? Nie, już nie ma nic do sprzedania. Dobra. czterdzieści cztery tysiące ponad z tego zarobiłem. Więc to jest w sobie plus.
Dobra. I co? Coś bym sobie tutaj teraz wybudował, jakąś nową fabrykę, skoro mnie stać albo i nie. Ale raczej tak. Być może nie. Czy mnie stać? Nie, piekarnia nie. W ogóle bardzo fajna piekarnia. Szkoda tylko, że taka droga jak na jej wielkość. Nie wiem, a może ona ma jakiś bunkier wojskowy pod sobą. Dzisiaj tu różne i dziwne rzeczy budują. Nawet nie wiecie, a coś tam nagle zmienią. Dobra, ale chodzi mi o taki właśnie tutaj młyn zbożowy. Dlaczego właśnie taki młyn zbożowy i po co w ogóle młyn zbożowy? Jak pewnie pamiętacie albo i nie, bo jesteście na przykład nowymi widzami, albo nie oglądaliście poprzednich odcinków, do czego oczywiście serdecznie zachęcam, żeby obejrzeć. Bądź ewentualnie jeszcze nie pamiętacie, bo to było dwa tygodnie temu. Zamierzam produkować karmę dla ryb. Ale karma dla ryb wymaga mąki, oleju i soi. No to soję sobie posiejemy w kwietniu na polu, na którym aktualnie znajdują się jeszcze bele. Bo dopiero bodajże chyba w następnym odcinku sprzedamy te bele. Ale pewien jeszcze nie jestem. Yy... Tak, tam są jeszcze bele. I tam sobie będzie rosła soja. Natomiast problem pojawia się z olejem i mąką. Olej i mąka, no to już posiałem sobie rzepak na olej rzepakowy i pszenicę aktualnie się sieje na, yy, na mąkę. Następnie ta fabryka właśnie jest na tyle uniwersalną fabryką, że ona zamieni jednocześnie rzepak w olej i pszenicę w mąkę. Więc to jest jednocześnie olejarnia i młyn zbożowy. Bardzo fajny budynek, on był także w poprzednim farmingu w modach. Jest również w tym farmingu w modach. Nawet plus jeden dodatkowy jest w tej modyfikacji w dwudziestce piątce. I sobie bardzo dobrze cenię tego, tą modyfikację. Tutaj chwasty rosną już normalnie. Będzie trzeba się tym zająć. I to, i to chyba będzie część następnego odcinka. Albo jeszcze tego. Nawet nie pamiętam. Dobra. Weźmiemy sobie tego J C B. W ogóle zastanawiam się, czy tego J C B nie sprzedać. Możecie w sumie napisać, czy sprzedać, czy nie.
W ogóle będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz. Odpowiadanie na komentarze to jedna z moich ulubionych czynności. No oczywiście sobie znowu pasa nie zmieniłem na samym początku, pomyliłem się. No więc co? Co jeszcze w tym odcinku zrobimy? Szczerze mówiąc, ten odcinek był nagrywany już dwa tygodnie temu. Dzisiaj dopiero jest nagrywany komentarz, więc szczerze mówiąc już sam nie pamiętam, co ja w tym odcinku tak naprawdę robiłem. No dobra, na pewno zwiozłem sobie jeszcze tą maszynę na gospodarstwo. Oczywiście pod prąd, no bo jak żeby inaczej. Nie róbcie tego sami w domu, bo się może tragicznie skończyć. Dobra, a może sobie zostawimy tam tą maszynę. Coś bym kupił. Aha, no tak, soja. Czymś będzie trzeba posiać soję. Tylko czym? No siewnikiem zapewne, na przykład. Ale jakim? No to odpowiedź jest na ekranie punktowym. No dobra, to jeszcze jest jedno pytanie. Ile taki siewnik kosztuje? I powiem wam, to nie są małe pieniądze. Oj nie. To są pieniądze ogromne, bym powiedział. Więc zastanawiam się nad jakąś może mniejszą maszynką, chociaż nie wiem, czy na tego Horscha się w rzeczywistości finalnie nie zdecyduję, bo jest on bardzo podobny do tego, którego już mam, a jednocześnie może siać właśnie punktowe uprawy, tak jak słonecznik, soja, kukurydza i tak dalej. To powiem szczerze, że będzie to kolejna inwestycja, pewnie będzie kolejny kredycik do tego, chociaż jak widzę mój zarobek z ryb, to myślę, że może nie będzie aż tak źle, może nie będzie wymagany jakiś kredyt. Natomiast póki co taki kredyt jest mi na rękę, że tak powiem.
Powiem wam, że trochę mi się już też nawet ziewa, bo nagrywam to o, do, y, dla was jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt siedem, sobotni wieczór, albo i noc, to zależy jak kto patrzy na dwudziestą pierwszą pięćdziesiąt siedem. Więc zanim skończę nagrywać ten materiał, to już będzie dwudziesta druga. Trochę jeszcze miałem kombinowania ze słuchawkami, bo moje jedne słuchawki nie były kompatybilne z tym laptopem, na którym nagrywam yy, komentarz. Więc yy, byłoby już nagrane, myślę, ale no miałem drobne problemy techniczne i musiałem sobie jakoś zrealizować, naprawić, poprawić. Za jakiś czas możecie słyszeć takie, że jest ciszej w pewnym momencie, nie ma żadnego dźwięku z gry. I słuchajcie, czym jest to powód, już wam tłumaczę. Ja w, w tym momencie, w którym tego dźwięku gry nie ma, to sprawdzam sobie godzinę nagrania. Aby to zrobić, muszę sobie otworzyć takie menu, które nie jest widoczne na ekranie. Jak ja sobie to menu włączam, to niektóre gry się wyciszają, takie jak właśnie F S dwadzieścia pięć. Wówczas moż-, jest tylko i wyłącznie nagrywany ekran. Natomiast są takie gry, w których ten dźwięk gry jest normalnie nagrywany nawet, e, w momencie, w którym ja sobie ten, to specjalne menu wysunę, tak jakby. Bo ono mi nie zajmuje całego ekranu, tylko połowę. Kto gra na Xboxie i nagrywa, ten wie, jak to wygląda. I ja wam powiem tak. Na przykład właśnie City Skylines, jak tam sobie wysunę to menu, to muzyka jest normalnie, nadal gra w momencie, w którym, yy, w rzeczywistości w farmingu by nie było nic słychać. Te, to tak fajne <laughs> miejsce do zaparkowania sobie samochodu. Tak, zostawię sobie tą przyczepkę tutaj, to się wytnie.
Myślę, że to jest świetny pomysł, żeby sobie tutaj zostawić tą przyczepę. No i też najprawdopodobniej zauważyliście, że są takie momenty, w których przez dłuższy czas coś nic nie robię. To też należałoby wytłumaczyć. To są zazwyczaj momenty, w których po prostu musiałem odejść na chwilę od konsoli, a przy obrabianiu i montażu filmów sobie zapominam o tym, że to należy wyciąć. Ja muszę teraz jeszcze tak pod koniec odcinka wspomnieć o takiej śmiesznej sytuacji, która mi się kiedyś wydarzyła przy obróbce. Słuchajcie, yy, sytuacja wyglądała tak, że ja sobie nagrywam komentarz i w trakcie nagrywania tego komentarza yy, po prostu zorientowałem się, że coś trzeba wyciąć. No i sobie tak siedzę, nagrywam ten komentarz, pojawia się ten moment, który należałoby wyciąć, więc tak myślę, ja dobra, powiem, co mi tam. I sobie tak trzy razy powtórzyłem, to się, to się wytnie. O, jak ładnie wyglądają właśnie ozdóbki. Tutaj właśnie. Słuchajcie, i wiecie, co jest najlepsze? Że ja potem sobie wyciąłem ten fragment, ale komentarz mi się przesunął. I w pewnym momencie po prostu było przesunięcie do kolejnego momentu i za chwilę były te trzy razy to się wytnie, a połowę komentarza mi urwało. Improwizowałem naprawdę długo, ale finalnie udało mi się to naprawić. Słuchajcie, ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Napiszcie, co uważacie na temat tego, jak to wyszło. I do zobaczenia. Na razie. Cześć.